Hey, salut à tous, c'est Anne-Sophie, bienvenue dans cette deuxième partie du projet Caméléon. Cześć wszystkim, tu Anne-Sophie. Witam Was serdecznie w tej drugiej części filmiku związanym z projektem Kameleon. W tym filmiku będziemy czytać zdania oraz słówka związane z Madagaskarem, który jest jakby na drugiej, trzeciej strony podręcznika, który został rozdany podczas zajęć projektu Kameleon. Jeśli jeszcze nie zobaczyliście pierwszy filmik, to zapraszam Was, żebyście to zrobili, bo tam jest bardzo ciekawe, trochę długie, ale bardzo fajne wprowadzenie o tym, co to jest projekt Kameleon, co robiliśmy, jak pracujemy na zajęciach oraz też jak zachęcić dzieci do e, nauki języka obcego, a dlaczego wybrać francuski. To wszystko się znajduje w pierwszym filmiku. A teraz nie będziemy długo czekać i za dużo rozmawiać. Przechodzimy szybciutko do czytania zdania symboli Madagaskaru. Avec ce microphone, ça ne marche pas. <laughs> Bon, może nasz kolega będzie dla nas czytać. O, proszę bardzo. <laughs> Także zaczynamy. Symbole Madagaskaru. Lémurien. Caméléon. Vanille. A teraz zdania. Le drapeau malgache. Il est rouge, vert et blanc. C'est une île en Afrique. C'est une île plus grande que la Pologne. La vanille sent bon. A tutaj ekstra będziemy mówić o kolorach. Le caméléon change de couleur. Vert, bleu, rose, rouge, jaune, orange. I voilà, ce sera tout pour Madagascar. Jeśli Wam się podobało, to oczywiście kciuk, kciuka, kciuki do góry. A dziękujemy jeszcze raz miastom Tychy za zrealizowanie projektu Kameleon razem z nami. I ce sera tout pour aujourd'hui. Na dzisiaj wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że Wam ten filmik się też przyda przy nauce języka francuskiego. Jeśli chcecie łatwiej i ładniej mówić po francusku, to oczywiście subskrybujcie ten kanał, kciuki do góry oczywiście, jeśli Wam się podobało, to e, zawsze wspiera naszą działalność społeczną, żebyście żebyśmy mogli Wam więcej takich filmików robić. Oczywiście e, jeszcze będzie trzeci filmik związany z projektem Kameleon, gdzie będziemy mówić e, o Kanadzie, czyli symbole Kanady oraz zdania e, prosto z podręcznika, który został rozdany podczas zajęć projektu Kameleon. Także do zobaczenia wkrótce i à, à bientôt les amis. Ciao, ciao! Alors, je vais le remettre à sa place parce qu'après on va me dire que je fais des bêtises.